U, K, I. Państwo policyjne, królestwo policyjne, państwo policyjne, królestwo policyjne, wałki policyjne, wałki policyjne, pemery policyjne, afery policyjne, łapówy policyjne, lotówy policyjne, łapanki policyjne, kajdanki policyjne, zatrzymania policyjne, przeszukania policyjne, przesłuchania policyjne, wymuszenia policyjne, pobicia policyjne, nadużycia policyjne, bezkarność policyjna, brutalność policyjna, bezprawie policyjne, sprawy policyjne, układy policyjne, tajniaki policyjne, cwaniaki policyjne, sprzedawczyki policyjne, chłopczyki policyjne, jebnięci konfidenci, chuje policyjne. Tak. 52CM HWDP, 52CM dla nich HWDP, 52CM HWDP, 52CM dla nich HWDP. Zabij mnie za tą piosenkę, za mój rap, zabij mnie za koszulkę. Mamy tradycję, jebać policję. Mamy tradycję, jebać policję. Mamy tradycję, jebać policję. Mamy tradycję, jebać policję.
Wszystkich polityków skorumpowani.
To właśnie dla was, właśnie dla was.
Łapcie polityków, bo to są najwięksi przestępcy.
Specjalna dedykacja.
Wszystkich frajery sprzedają nasz kraj.
Właśnie.
Siedzą na stołkach, spierdalają, nie pozwalają nam pić piwa między blokami, palić trawki, nie wolno nam nic robić. Ciągle się tylko przypierdalają, a konfidenci dzwonią, dzwonią, no nie wolno nic robić, no.
Nic nie wolno robić. Zawsze są tam, gdzie ich nie potrzeba, a nigdy ich nie ma tam, gdzie są potrzebni. Nie łapią przestępców, te kurwy.
Hałasują młodzież, a gdzie mamy iść? Wojsk nie ma, nic nie ma. Zróbcie coś, to nie będziemy siedzieć pod blokami.
Przypierdalają się tylko do młodych ludzi.
Spierdalajcie.
Państwo policyjne, królestwo policyjne, państwo policyjne, królestwo policyjne, wałki policyjne, wałki policyjne, pemery policyjne, afery policyjne, łapówy policyjne, lotówy policyjne, łapanki policyjne, kajdanki policyjne, zatrzymania policyjne, przeszukania policyjne, przesłuchania policyjne, wymuszenia policyjne, pobicia policyjne, nadużycia policyjne, bezkarność policyjna, brutalność policyjna, bezprawie policyjne, sprawy policyjne, układy policyjne, tajniaki policyjne, cwaniaki policyjne, sprzedawczyki policyjne, chłopczyki policyjne, jebnięci konfidenci, chuje policyjne. Tak.
52CN HWDP, 52CN dla nich HWDP, 52CN HWDP, 52CN dla nich HWDP. Zabij mnie za tą piosenkę, za mój rap, zabij mnie za koszulkę. Mamy tradycję jebać policję. Mamy tradycję jebać policję. Mamy tradycję jebać policję. Mamy tradycję jebać policję.
Wszystkich polityków skorumpowanych.
No właśnie dla was, właśnie dla was.
Łapcie polityków, bo to są najwięksi przestępcy.
Specjalna dedykacja wszystkich policjantów.
Frajery sprzedają nasz kraj.
Właśnie.
Siedzą na stołkach, pierdalają, nie pozwalają nam pić piwa między blokami, palić trawki, nie wolno nam nic robić, ciągle się tylko przypierdalają.
Nic nie wolno robić. Zawsze są tam, gdzie ich nie potrzeba, a nigdy ich nie ma tam, gdzie są potrzebni.
A konfidenci dzwonią, dzwonią, no nie wolno nic robić, no.
Nie łapią przestępców, te kurwy.
Hałasuje młodzież, a gdzie mamy iść? Wojsk nie ma, nic nie ma. Zróbcie coś, to nie będziemy siedzieć pod blokami.
Przypierdalają się tylko do młodych ludzi.
Pierdalaj.
U, tak, tak. I państwo policyjne, królestwo policyjne, państwo policyjne, królestwo policyjne, wałki policyjne, wałki policyjne, banery policyjne, afery policyjne, łapówy policyjne, lodówy policyjne, łapanki policyjne, kajdanki policyjne, zatrzymania policyjne, przeszukania policyjne, przesłuchania policyjne, wymuszenia policyjne, pobicia policyjne, nadużycia policyjne, bezkarność policyjna, brutalność policyjna, bezprawie policyjne, sprawy policyjne, układy policyjne, tajniaki policyjne, cwaniaki policyjne, sprzedawczyki policyjne, chłopczyki policyjne, jebnięci konfidenci.